Witamy bardzo serdecznie. Teatr Grot ma zaszczyt przedstawić wielki poemat wielkiego Jana Pawła drugiego. Stanisław. Pragnę opisać Kościół. Mój Kościół, który rodzi się wraz ze mną. Lecz ze mną nie umiera. Ja też nie umieram z nim, który mnie stale przerasta. Kościół, dno bytu mojego i szczyt. Kościół korzeń, który zapuszczam w przeszłość i przyszłość zarazem. Sakrament mojego istnienia w Bogu, który jest Ojcem. Pragnę opisać Kościół, mój Kościół, który związał się z moją ziemią. Powiedziano mu, cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie. Więc związał się z moją ziemią mój Kościół. Ziemia leży w dorzeczu Wisły, dopływy wzbierają wiosną, gdy śniegi topnieją w Karpatach. Kościół związał się z moją ziemią, aby wszystko, co na niej zwiąże, było związane w niebie. Był człowiek, w którym moja ziemia ujrzała, że jest związana z niebem. Był taki człowiek, byli ludzie i ciągle tacy są. Poprzez nich ziemia widzi siebie w sakramencie nowego istnienia. Jest ojczyzną bowiem w niej dom Ojca się poczyna, z niej się rodzi. Pragnę opisać mój Kościół w człowieku, który, któremu dano na imię Stanisław. I imię to król Bolesław mieczem wpisał w najstarsze kroniki. Imię to mieczem wypisał na posadzce katedry, gdy spłynęły po niej strugi krwi.
Pragnę opisać Kościół w imieniu, którym naród ponownie został ochrzczony chrztem krwi, aby nieraz potem przechodzić przez chrzest innej próby, przez chrzest pragnień, w których odsłania się ukryte tchnienie ducha. W imieniu zaszczepionym na glebie ludzkiej wolności wcześniej niż imię Stanisław. Na glebie ludzkiej wolności już rodziło się ciało i krew, przecięte mieczem królewskim, w samym rdzeniu kapłańskiego słowa, przecięte u podstaw czaszki, przecięte w żywym pniu. Ciało i krew nie zdążyły jeszcze się narodzić, miecz ugodził o kielich z metalu i pszenny chleb. Myślał król, może nie narodzi się z ciebie Kościół jeszcze dziś, nie narodzi się naród ze słowa, co karci ciało i krew. Narodzi się z miecza, z mego miecza, który przetnie w połowie twe słowa. Narodzi się z rozlanej krwi, myślał może król. Ukryte tchnienie ducha w jedno wszelako zespoli słowo przecięte i miecz. Złamano stos mózgowy i ręce pełne krwi. I mówi, pójdźcie w przyszłość razem, nie rozdzieli was nic. Pragnę opisać mój Kościół, w którym przez wieki idą ze sobą razem słowo i krew, zespolone ukrytem tchnieniem ducha. Myślał może Stanisław, słowo moje zaboli ciebie i nawróci. Przyjdziesz do bram katedry jako pokutnik, przyjdziesz postem wycieńczony, prześwietlony wewnętrznym głosem i dołączysz się do stołu pańskiego jak marnotrawny syn. Słowo nie nawróciło. Nawróci krew. Nie zdążył może pomyśleć biskup, odwróć ode mnie ten kielich. Na glebę naszej wolności upada miecz. Na glebę naszej wolności upada krew. Który ciężar przeważy? Kończy się pierwszy wiek, zaczyna się drugi wiek. Bierzemy w swoje ręce zarys nieuchronnego czasu.
Kościół związał się z moją ziemią, aby wszystko, co na niej zwiąże, było związane z niebem. Był człowiek, w którym moja ziemia ujrzała, że jest związana z niebem. Był taki człowiek, byli ludzie i ciągle tacy są. Poprzez nich ziemia widzi siebie w sakramencie nowego istnienia. Ziemia leży w dorzeczu Wisły, dopływy wzbierają Wiosną, gdy śniegi topnieją w Karpatach. Jest ojczyzną, bowiem w niej dom ojca się poczyna. Z niej się rodzi.
Ziemia przebiega w oknach, przebiegają drzewa i pola, i mieni się śnieg na gałęziach, a potem w słońcu opada. I znowu zieleń, młoda naprzód, potem dojrzała, wreszcie gasnąca jak świece. Ziemia polska przebiega w zieleniach, jesieniach i śniegach. Chłonie ją pieszy wędrowiec, z krańca do krańca trudno przejść. I ptak nie przeleci tak łatwo, lecz samolot w godzinę pochłonie tę przestrzeń, ojczyznę zamknie w swój kwadrat. Ziemia trudnej jedności, ziemia ludzi szukających własnych dróg, ziemia długiego podziału pośród książąt jednego rodu, ziemia poddana wolności każdego względem wszystkich, ziemia na koniec rozdarta przez ciąg prawie sześciu pokoleń, rozdarta na mapach świata, a jakżeż w losach swych synów. Ziemia poprzez rozdarcie zjednoczona w sercach Polaków jak żadna. Skąd wyrosło to imię, jakie otrzymał dla ludzi, dla rodziców, dla rodu, dla stolicy biskupiej w Krakowie, dla króla Bolesława, zwanego Śmiałym i Szczodrym, dla dwudziestego stulecia. To imię.
Bardzo dziękujemy za ten występ, który ma szczególny charakter i dziękuję za odwagę podjęcia tej tematyki. Jan Paweł drugi został dzisiaj ukazany od innej postaci, której go nie znamy. Jest inspiracją, cieszę się bardzo ciągle dla artystów i też z naszej parafii. Państwo głogowscy, pan Matuszewscy podjęli wysiłek, by przełożyć to dla odbiorcy współczesnego, dzisiejszego dla nas, byśmy mogli zobaczyć, jak głęboko sięga duchowość Karola Wojtyły, a późniejszego papieża, która naznaczyła i nadal wyznacza kierunki poszukiwań Boga, poszukiwań naszej tożsamości, szczególnie w tych czasach, kiedy ciągle z różnych stron musimy się borykać z jej określeniem. Tożsamości, która jest związana z przynależnością do Chrystusa Pana, do Jego Kościoła, do tej ziemi, która została ukształtowana przez Ewangelię, przez dobrą nowinę. Dlatego jest mi niezmiernie miło i dziękuję za ten artystyczny wyraz, który buduje artystów, szczególnie te motywy i patriotyczne, i religijne, które dzisiaj w kulturze umykają. Dla części artystów nie są interesujące, dlatego dziękuję tym bardziej naszym tutaj drogim przedstawicielom tego świata artystycznego, że idą pod prąd, że podejmują tematykę religijną, duchową, która jest głęboka, która nie jest płytkim przeżyciem, ale buduje nasze wnętrze. Więc myślę, że dzisiejszy wieczór i to przeżycie potraktujmy jako inspirację dla nas do poznawania postaci Karola Wojtyły i Jana Pawła drugiego właśnie też od tej strony. Jest wiele jego poezji, szczególnie takiej jak ta dzisiejsza, poemat Stanisław, Ojczyzna czy Tryptyk Rzymski, kiedy na Watykanie już pod koniec swojego pontyfikatu medytacyjnie przeżywa tajemnicę Odkupiciela, tajemnicę naszego życia, przywiązania do Boga, którego mamy ciągle przez naszą wiarę poznawać, odkrywać. Nigdy dość i nigdy mało tej wędrówki. Jest to ciągły trud i z różnych stron potrzebujemy przewodników. Niewątpliwie Karol Wojtyła, Jan Paweł drugi jest nim. Dlatego sięgajmy również do tych przeżyć Niech to będzie także przyczynek do naszej modlitwy, bo jego teksty nie mają tylko wymiaru ekspresji poetyckiego ducha, ale są wyrazem jego osobistej wiary, jego osobistych przeżyć, kontaktów z Bogiem, zamyślenia się. I tutaj przywołam postać <clears throat> świętego Augustyna, który jako biskup mówił, że jestem dla was nim, biskupem. Można parafrazując powiedzieć, dla nas Jan Paweł drugi był i biskupem, i później papieżem. Ale Augustyn mówi, z wami jestem chrześcijaninem, czyli podzielam ten byt, to życie, które jest nieobce każdemu z was. I dlatego z tej perspektywy patrząc na postać, na jego twórczość, na jego również duchowe i poetyckie zmagania ze sobą, możemy dla siebie odkrywać inspirację do tego, jak przeżywać również naszą więź z Bogiem, ponieważ każdy z nas tym bardziej potrzebuje różnych świateł, a jest nim również ten świat artystyczny, ta forma, która buduje i jest środkiem przekazu i wyrazu tego, co w naszej kulturze dzisiaj tak bardzo jest nieobecne, w kulturze masowej, czyli budowanie ducha, podejmowanie tematów Bożych, tematów związanych z naszą głęboką egzystencją, z naszym bytowaniem. Dlatego dziękuję za te dzisiejsze spotkanie, za tę ekspresję i muzyczną, i poetycką. Niech ona w nas na trwałe zostawi ślad, inspirację i zachęcam do kontynuowania tej drogi.